Siema wszystkim. No to tak, w dzisiejszym odcinku przeglądniemy moją ostatnią walkę na Fame MMA 8. Zobaczymy krok po kroku, trochę opowiemy o niej i tak dalej. Całą walkę musiałem niestety usunąć, wiecie dlaczego, prawa autorskie, ale fragmenty wstawię, także zobaczymy co i jak. Zapraszam. No to dla wszystkich ludzi, którzy nie są jeszcze poinformowani co i jak, walka odbyła się 21 listopada 2020 roku. Zaczniemy od tego, pokażę Wam, co było w szatni, no i później wychodzimy do walki. Cała gala opóźniona była o jakieś 30 minut, ale to jest normalne, zawsze takie rzeczy się zdarzają. No i dobra, zaczynamy.
Zawala świat, nie? Tak. Po prostu trzeba nauczyć żyć inaczej też, nie? No to tak.
Szeroko? Cały czas.
Przecież jak wyjeżdżałem, pamiętam z Włoch, miałem samolot o 17. Czy o 17:30 jakoś tak.
Ci się nie śpieszyło? Nie śpieszyło się.
I o 15 wyjeżdżałem z miasta i o 15 musiałem być, czy 15:40 na lotnisku jakby, nie?
No i startujemy. Gamu szybko, znaczy szybko, szybko jak nie szybko, w drugiej rundzie wygrywa swoją walkę, duszenie za pleców. Gratuluję, polubiłem bardzo tego chłopaka. No i przyszła czas na mnie. Moja walka i Alana była numerem 2 w karcie. Zaczynamy.
I się zaczyna. Pierwsze kopnięcie w krocze. Nie było tego, nie było. 3 razy taka sytuacja się powtórzyła. Nie było. Ja potrafię kopnąć front kicka. Jeżeli nawet tam poszedł cios jakiś w podbrzusze i Alan sobie go strącił ręką na krocze, to nie była moja wina, tylko jego wina. Bo mój cios był wyprowadzony poprawnie.
Jaja. No co, wieja dostał, to znowu musi ochraniać.
Spokojnie, masz czas.
Dawaj, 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 dawaj! Dawaj!
Dawaj do góry!
No co, no trafił go.
Dawaj! Jedziemy! Dawaj! 15 sekund zostało.
Co? No, już go.
No i tutaj 10 sekund przed końcem sędzia przerywa i odejmuje mi punkt. Byłem bardzo zaskoczony. Cały czas nie wiedziałem, o co chodzi. Byłem przekonany, że chodzi o cios w tył głowy. Jak pewnie większość osób, jak komentator, no i wszyscy. <laughs> Niestety później, dokładnie wczoraj, na live u Wojtka Goli dowiaduję się, że sędzia powiedział, że ja ten cios nie dostałem ani za kopnięcia w krocze, ani za cios w tył głowy, który był tutaj. <laughs> Tylko po prostu dostałem za to, że padł cios po komendzie stop, gdzie akcja była kontynuowana. Wiecie, sędzia stał za mną.
No nie mogłem tego usłyszeć, nie mogłem. No i odejmuje mi 10 sekund przed końcem walki punkt. Przed końcem rundy. Czyli wychodzi na to, że tą rundę przegrywam. 10-2. Przyznaję szczerze, w tej rundzie byłem spięty, ale wynik powinien być 10-9, bo ten punkt został odjęty za nic. Nie powinno do tego dojść. Pierwsza runda dla Alana, przyznaję z ręką na sercu. Ale to była pierwsza i ostatnia dla niego. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Ty wygrywasz walkę! Ale blokuj, blokuj! Nie, tak! Nie ma kopy! Do białego, do białego uciekaj! Neutralny! Alan! I spokojnie teraz, okej? Tak to wygra. Spokojnie!
No i dochodzi teraz do liczenia. Kopię high kicka, gdzie wiecie, jak przy kopnięciu high kicka, wiadomo, że człowiek ledwo stoi na nodze, jak przy popchnięciu każdy się przewraca. Alan w tym samym czasie wyprowadza cios, gdzie się przewracam, robię fikołka i szybko wstaję. Nie był to cios, który mnie naruszył. Sędzia twierdzi, że był, ja twierdzę, że nie był. I zaczyna mnie liczyć. Nie powinno do tego dojść, ale dobra, nie wtrącam się. Ja uważam, że jeżeli ktoś kopie high kicka i nawet przy lekkim popchnięciu, lekkim ciosie, każdy się wywraca, każdy. To nie był cios, który mnie naruszył. Odejmują mi znowu punkt.
No i co?
Dobra, wstawaj, wstawaj, dawaj, dawaj, wygrywamy walkę. Spokojnie, dawaj, mamy kurwa walkę o pas. Dawaj, prowadzimy walkę, wstawaj. Dawaj, dobrze, jedziemy.
No i tutaj po raz trzeci jaja. Już wybuchłem nerwami. Wiedziałem, że to już jest taka gra aktorska, że to już jest przesada. Było to łapanie tlenu typowe. Alan miał siłę na jedną rundę. Później już nie miał. I każdy o tym wie. Cała runda była wypunktowana znowu 10-8 dla niego. Jakim cudem wypunktowali, że on wygrał tą rundę? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nawet po odjęciu tego punktu i tak uważam, że raczej powinno być 9-9, bo rundę wygrałem ja. Dobra, <laughs> lecimy dalej.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lewy prosty, prawy łok, dawaj! Lewy, lewy, lewy,
Dawaj, dawaj.
15 sekund!
O, brawo, dobrze, dobrze. Dalej, dalej.
No i dobra, startujemy z rundą trzecią. W tej rundzie Alan, no zdominowałem go po prostu całkowicie. Raz zostaje liczony. No i dobra, oglądajcie dalej.
Tak, tak.
Tak jest! Siedzisz na nim! Siedzisz, nie ma, noga i
Dawaj, Piotrek. Dawaj, dobrze. Dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dawaj, dawaj, jeszcze dawaj. Dobrze, dobrze, dawaj. Tak, tak, dawaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Brawo, dobrze. Dawaj, Piotrek. Dobrze. Dawaj, dawaj. No, kurde, on już ledwo stoi ten. Piotrek, dobrze, dawaj, dawaj. Kurde. Jeden to był faul. Dawaj, Piotrek. Piotrek. Słaby jesteś, słaby, słaby. Ręka wyżej. Dobrze, dobrze, dobrze. On już ledwo stoi, Alanek. No, dawaj, Piotrek, dawaj!
No i koniec walki. Jestem przekonany o tym, że w dwóch rundach wygrałem. Mój narożnik twierdzi, że wygrałem. Jesteśmy już szczęśliwi, że naprawdę wygraliśmy tą walkę. Wszyscy zadowoleni. No i dochodzi do werdyktu.
Mamy werdykt sędziowski i jest to jednogłośna decyzja. Wszyscy trzej sędziowie dali wynik 28 dla 26. Zwycięzcą i mistrzem XFC w kategorii półśredniej zostaje
No i po usłyszeniu tego, co się stało, złość we mnie wybucha. <laughs> No ale nie możecie mi się też dziwić, no. Nawet nie poszedłem porozmawiać, od razu przyszedłem do szatni. W ogóle miałem ochotę rzucić pucharem, szczerze mówiąc, ale ja się potrafię zachować. Wiem, jak trzeba, że trzeba to po prostu przyjąć i po prostu poszedłem do szatni sprawdzić, co się stało. Po obejrzeniu walki jestem jeszcze bardziej zły. Po dostaniu miliona wiadomości <laughs> od wszystkich. No i trudno, no. Z każdej strony napływają wiadomości, co to się stało i tak dalej. Że ludzie oglądali, ludzie widzą, jak to było. Wyszło jak wyszło, no. Zobaczymy, jak to się skończy. Teraz, znaczy skończy, no. Wiadomo. Odwołanie miało być od razu. Powiedzieli mi co i jak, nie ma szans tego zrobić. Znaczy szans, no mogłem złożyć, ale nie było szans na wygranie tego. No i co? Zobaczymy, jak to się będzie dalej toczyło. Teraz, jak już wiecie lub nie wiecie, ruszam swoją kolejną podróż. Właśnie wylatuję. No i cieszę się bardzo. Także śledźcie mój kanał na bieżąco przez kolejny rok. Wylatuję w sumie na rok. Będę podróżował po Azji Środkowej i Południowej. Będę trenował sztuki walki. Dobrze się bawił i tak dalej. Także zapraszam Was do śledzenia kanału Podróże Wojownika. Będzie na pewno fajnie. Jeśli ktoś nie widział zapowiedzi, wbijcie na kanał. Od razu pierwszy filmik, który Wam się wyświetli, to właśnie ta zapowiedź. Chciałbym go wstawić tu na końcu, ale nie wiem dlaczego, że w ostatnim filmiku wstawili mi już dla niego, że jakiś kawałek utworu był nieodpowiedni dla praw autorskich i chcieli mi zmonetyzować odcinek, dlatego tutaj go już nie wstawię, żebyście zobaczyli co i jak całą walkę. No i co, jak Was mogę prosić, udostępnijcie filmik, wbijajcie na kanał Podróże Wojownika i lecimy do Ameryki. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kolejnej walce. Następnej walki już nie dopuszczę do końca. <laughs> Pozdrawiam. No i oczywiście jeszcze na sam koniec chciałbym bardzo podziękować organizacji Fame MMA, że wzięli mnie właśnie, że mógł tam zawalczyć, że mógł się pokazać z dobrej strony, żeby więcej osób zobaczyło, kim jestem, co robię i co potrafię. Dziękuję bardzo. Chciałbym oczywiście podziękować wszystkim moim sponsorom. Jest to SFD, Golden Fox CBD, Zjemy Co, ODKRYJ AUTO, Oraz wielu innych. To są głównie ci, którzy pomagają mi w prowadzeniu tego kanału i mojej kariery sportowej. Dziękuję oczywiście też Sibiga Fight Gear. No i dziękuję innym, którzy po prostu dołożyli się do tej walki. Wszystkim ludziom, którzy oglądają moje poczynania, którzy mi kibicowali, którzy są ze mną do końca. Naprawdę dzięki Wam wszystko jest dużo lepsze. No i mogę robić to, co robię. Także dziękuję bardzo jeszcze raz. Pozdrawiam. A wszystkich tych, którzy jeszcze nie są u mnie na Instagramie lub na Facebooku, zapraszam na Instagrama pajak kreska... A, sorry, nie, mam nowego. <laughs> Podroze kreska wojownika kreska YouTube lub na Facebooka, na fanpage Podróże Wojownika. Wbijajcie, pozdrawiam serdecznie.